Cześć, jeżeli włączyłaś ten film, zapewne zainteresował Cię tytuł, jak i temat pielęgnowania skóry, które głoszą Azjatki, Koreanki. I to dzięki tej pielęgnacji Azjatki słynne są na całym świecie ze swojej skóry, która wygląda po prostu jak pupa niemowlaka. Więc jeżeli interesuje Was ten temat i chciałybyście poznać 10 kroków pielęgnacji skóry, którego żadna Azjatka nie pomija każdego wieczoru, to oglądajcie ten film dalej. I to właśnie ta książka zainspirowała mnie do nagrania tego filmu. Pomyślałam sobie, że fajnie będzie zebrać te wszystkie porady, o których pisze tutaj autorka, w film, który będzie taką pigułką o pielęgnacji właśnie Azjatek i tego, jak to w europejskich warunkach wykonywać. Więc przejdźmy może do szczegółów. Na początek pozwólcie, że przedstawię różnicę pomiędzy Azjatkami i nami, Europejkami, jak i o kobietami Zachodu, o których pisze autorka. Przede wszystkim u nas w Europie stawia się mimo wszystko nacisk na makijaż, na maskowanie problemu, natomiast w Azji zwraca się ogromną uwagę na pielęgnację. Azjatki wychowywane są w przekonaniu, że najpierw cera, a dopiero potem make-up. Natomiast u nas myślę, że jest to troszeczkę odwrotnie. W Azji od małego uczy się dzieci, że cera jest najważniejsza i że trzeba o nią dbać. W takich małych sytuacjach codziennych obserwuje się, jak Azjaci są różni pod tym względem. I tu na przykład takie małe dziecko od małego jest uczone tego, że należy nakładać bazę 50 na swoją buzię, czy to przed wyjściem z domu, czy w ogóle rano. To jest pierwsza rzecz, po którą sięga taka Azjatka, baza 50, której my unikamy jak ognia, no bo przecież się nie opalimy. I tu znowuż wątek opalenizny, czyli coś, czego my bardzo pragniemy, jesteśmy spragnieni słońca tutaj w Europie Wschodniej, natomiast w Azji na pewno gdziekolwiek na wycieczkach mieliście okazję zobaczyć Azjatów z parasolkami, z rękawiczkami białymi na dłoniach i to jest przykład tego, że oni tego słońca po prostu się boją i stronią od niego. I tu ogromna różnica, jaka tyczy się opalenizny, jest takowa, że oni opaleniznę postrzegają jako coś niedobrego. Jeżeli skóra zaczyna ciemnieć, znaczy to, że po prostu ona się broni i to jest jej naturalna reakcja obronna na coś, co jest niedobre, czyli promienie słoneczne. Natomiast dla nas opalenizna jest po prostu atrakcyjna, dzięki niej wyglądamy zdrowo i młodo.
Kolejną rzeczą, która bardzo różni nas od Azji, jest to, że w Europie, jak i w większej części świata staramy się, żeby nasza skóra była matowa, bo gdy zaczyna się błyszczeć, znaczy to, że po prostu o nią nie zadbaliśmy, nie przypudrowaliśmy i to po prostu według nas wygląda nieestetycznie. Natomiast według Azjatek im bardziej rozświetlona i promienna skóra, tym lepiej dla nas, bo wyglądamy na zdrowe i bardzo, bardzo młode, wyspane i wszystko co najlepsze. Azjatki nazywają taki rozświetlony look swojej skóry jako chok chok. Różnice między podejściem do pielęgnacji skóry widać też w produkcji kosmetyków. W Korei rynek pielęgnacyjny kosmetyków zajmuje aż 50% rynku, natomiast w Stanach Zjednoczonych chociażby jest to tylko 20%, natomiast resztę zajmuje po prostu makijaż i kosmetyka kolorowa. My lubimy, kiedy wszystko widać od razu, czyli kiedy efekty są zauważalne zaraz po użyciu kosmetyku. Natomiast Azjaci mają zupełnie inne podejście. Oni wierzą, że jeżeli teraz o coś zadbają, to efekty będzie widać nawet za kilka lat, ale będzie widać. Czyli inwestują w przyszłość, nawet jeżeli nie ma natychmiastowych efektów. Co ciekawe i co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że o skórę dbają nie tylko kobiety w Azji, ale i mężczyźni. I tutaj autorka pisze o tym, że bardzo często kobiety słyszą komplementy od mężczyzn pod adresem swojej skóry, czyli na przykład mężczyzna w windzie mówi Ci, że masz dzisiaj piękną skórę. Słyszałaś kiedyś coś takiego w Polsce? Ta pielęgnacja przewija się tak naprawdę w każdej dziedzinie życia codziennego. Azjaci, czyli parasolki przeciwsłoneczne, herbaty antyoksydacyjne, czyli tutaj tradycja picia chociażby zielonej herbaty. Cóż jeszcze, baza 50, to to, z czym możemy kojarzyć Azjatów. No i co jeszcze? Nawilżacze powietrza we wszystkich możliwych pomieszczeniach. U nas nawilżacz powietrza stoi zazwyczaj u alergika, który ma problemy z oddychaniem. Natomiast raczej nie jest to popularne urządzenie w naszych domach. A w Azji coś na porządku dziennym, takie nawilżacze stoją też bardzo często w biurowcach, co moim zdaniem i w Polsce by się przydało. Jaki z tego morał, że dbanie o skórę to nie tylko kosmetyki, to jest bardzo głęboko zakorzeniona tradycja, o której powinniśmy się trochę więcej dowiedzieć i myślę, że też zaczerpnąć coś dla siebie. Azjatyckie kosmetyki bardzo często kojarzą nam się z takimi sweetaśnymi, uroczymi opakowaniami. Dlaczego? Z tego względu, że rynek w Azji bardzo szybko się rozwija i producenci wychodzą z założenia, że jeżeli opakowanie jest urocze, to będziemy po nie częściej sięgali i z większą przyjemnością. Stąd właśnie na przykład kremy w postaci słodkich kotków Hello Kitty i innych dziwnych stworków, albo na przykład maski w płachcie, które mają nadrukowane jakieś urocze zwierzaki. Pomyślałam sobie, że fajnie będzie Wam pokazać kilka takich uroczych opakowań i reklam azjatyckich kosmetyków. Zobaczcie sami.
칙톡톡 칙톡톡 쿨링을 느껴봐. 칙톡톡 칙톡톡 피부열 살아.
뚜루뚜루뚜뚜.
블랙헤드, 가만두지 않겠어!
ダブルリップじゃんじゃん。香りジューシーもぎたて果実。キラキラグロス天使の唇。ダブルリップだ。もぎたて果実と天使の唇、これ当たる。
No dobra, ale skoro już wiemy, jaka ogromna przepaść dzieli nas, jeżeli chodzi o podejście do skóry, to może teraz przedstawię Wam te 10 kroków, które tutaj właśnie autorka próbowała przekazać nam w książce. Te 10 kroków, o których za chwilę powiem, opiera się tak naprawdę na oczyszczaniu skóry, bo według Azjatów oczyszczanie zapewnia skuteczność wszystkiego, co następuje później. To co? Zajmujemy się teraz 10 krokami pielęgnacyjnymi. Pierwszy etap to oczyszczanie, czyli zmywanie z twarzy wszystkich kosmetyków, pozostałości całej chemii, która przez cały dzień na naszej skórze się nagromadziła, pozostałości sebum i innych dziwnych rzeczy. Aby dokładnie to wszystko usunąć, Azjatki używają na początek olejów i to jest coś, co już powoli wkracza też do naszej pielęgnacji, czyli właśnie używanie olejów pochodzenia naturalnego, czyli na przykład olej kokosowy, albo takie emulsje, które po prostu wylewamy sobie na dłonie i które przeistaczają się w taką emulsję, dzięki której łatwo jest nam zmyć makijaż. To jest też fajna okazja, żeby się zrelaksować i wykonać sobie taki delikatny masaż twarzy. Drugi krok to mycie, czyli coś, od czego my tak naprawdę zaczynamy. I tutaj powinnyśmy używać jakichś kosmetyków na bazie wody, czyli na przykład jakiejś pianki albo fajnego żelu. Takim kosmetykiem zmywamy pielęgnację, którą nakładałyśmy na noc, jak i pozostałości olejku, który po poprzednim myciu mógł jeszcze zostać na naszej skórze. Generalnie Azjatkom takie mycie twarzy zajmuje około minuty do 2 minut, a nie takie rach, ciach, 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 tak jak to u nas zazwyczaj bywa. Więc no jest trochę różnica. Kolejny krok to złuszczanie i tutaj to jest opcja dodatkowa, którą możecie wykonywać 2 razy w tygodniu na przykład, nie częściej, bo też podrażnicie sobie skórę. Fajne są peelingi błotne, wulkaniczne albo enzymatyczne. Tutaj tak naprawdę dowolność jest ogromna. Zwracajcie tylko uwagę, jeżeli macie wrażliwą skórę, żeby nie używać zbyt mocnych peelingów, czyli na przykład cukrowych do skóry twarzy, bo mogą być troszeczkę za agresywne. Dalej mamy tonizowanie, czyli przywrócenie skórze prawidłowego pH, z tego względu, że woda po prostu pozbawia nas naturalnego pH i odczyn naszej skóry staje się alkaliczny i przez to nasza skóra jest bardziej narażona na rozwój bakterii. Tonik natomiast albo kremy, które mają w sobie trochę alkoholu, będą podwyższały to pH, zakwaszały delikatnie skórę. Tutaj super ważne jest to, żeby taki tonik nałożyć od razu po umyciu, bo wtedy jeszcze pory są otwarte i łatwiej pochłaniają tą wilgoć.
Taka ciekawostka, po minucie od wysuszenia skóry taka absorpcja toniku spada aż do 40%. Czas na odżywianie, czyli krok bardzo istotny dla każdej Azjatki. I tu pojawia się mnóstwo kosmetyków i tak naprawdę od Was zależy, jakie kosmetyki sobie wybierzecie. I wasza skóra też pomoże Wam zdecydować, co u Was się najlepiej sprawdzi. I tu wyróżniamy serum, wyróżniamy esencje i ampułki, które można dostać w różnych sklepach. Zasada jest generalnie taka, że na skórę nakładamy kosmetyki od najlżejszych do tych trochę cięższych, gęstszych, czyli serum, które jest dość płynne, idzie na początek, a potem gęsty krem. I tu chciałabym jeszcze wspomnieć o maseczkach w płachcie, czyli czymś, co totalnie zrewolucjonizowało moją pielęgnację i coś, co bardzo, bardzo polubiłam. Wiadomo, nie nakładam ich codziennie, bo na to nie jestem w stanie sobie pozwolić czasowo, ale staram się wprowadzać to do mojej pielęgnacji i używać przynajmniej 2 razy w tygodniu. To są po prostu takie maseczki, które kładziemy na całą twarz. One są w postaci takiego delikatnego materiału. Kładziemy się po prostu, nakładamy sobie taką maskę i taka maska dociska do naszej skóry chociażby serum, czyli tą mocno skondensowaną bombę witaminowo-pielęgnacyjną. Coś, co leży na naszej skórze i zabezpiecza, żeby te składniki nie wyparowywały od razu. Uważam, że jest w stanie jeszcze lepiej zadbać o skórę niż taki zwykły kosmetyk, który po prostu nakładamy dłońmi na skórę. Natomiast no, maseczki w płachcie to jest totalne wow, więc tu polecam Wam spojrzeć sobie na ofertę na przykład Skin79, bardzo fajna marka i oni właśnie sprowadzają koreańskie kosmetyki i to są właśnie kosmetyki dostępne też w Polsce. Takie urocze, zwierzaczkowe możecie dorwać na przykład w sklepie internetowym. Dla mnie bomba. Po nałożeniu któregokolwiek z tych kosmetyków należy poczekać jakąś chwilę, najlepiej 5 minut, zrobić sobie jakąś herbatę w międzyczasie i dopiero potem przejść do kolejnego kroku, którym jest nawilżanie, czyli nakładanie po prostu kremu na noc. Krem można zastąpić też lotionem, czyli taką jeszcze bardziej skondensowaną formą pielęgnacyjną. To jest taka piguła absolutna dla skóry, którą w europejskich sklepach, przyznam szczerze, dość ciężko spotkać, ale można. Jest jeszcze jeden krok, czyli ochrona i to tyczy się właśnie tej bazy z filtrem 50, o której już wspominałam. Oczywiście ten krok dotyczy tylko i wyłącznie dnia, czyli wtedy, kiedy mamy kontakt ze słońcem. To jest ciekawe, bo właśnie nawet w kosmetykach kolorowych, czyli takich kremach BB albo w podkładach, których Azjatki raczej rzadko używają, bo zastępują je właśnie kremami BB, No to właśnie w tych kremach BB często mamy wysokie filtry. To z tego względu, że Azjatki dokładają cały czas tych filtrów w ciągu dnia. I to nie jest tak, że one tylko i wyłącznie rano nałożą tą bazę i to wystarczy. Nie, wiadomo, że filtr z czasem ulatnia się z naszej skóry, więc tutaj właśnie one, doklepując sobie te kremy BB, dokładają cały czas świeżą warstwę filtra, bo to jest dla nich mega, mega istotne. No i kolejnym krokiem na dzień może być makijaż. I tutaj już wspomniałam właśnie o tym, że Azjatki rzadko kiedy używają podkładów, bo zastępują je właśnie lżejszymi kremami BB albo CC, czyli coś, co nie pozbawia nas tego naturalnego blasku skóry. Ja od siebie chciałabym jeszcze dodać, że już od prawie miesiąca stosuję się do tej instrukcji, którą tutaj przedstawiła nam właśnie Charlotte Cho w tej książce Sekrety urody Koreanek i muszę powiedzieć, że widzę dużą różnicę w mojej skórze. Zmienia się też moje podejście co do makijażu. Staram się używać lżejszych podkładów i namawiam też wszystkie moje klientki do tego, żeby stawiały większy nacisk na to, co kładą na swoją buzię i żeby nie tylko nakładać podkład, ale też koniecznie zadbać o to, co pod tym podkładem się znajdzie. Więc tutaj polecam Wam nawet na chwilę taki eksperyment zastosować i zmusić się chociażby 2 tygodnie do tego, żeby troszeczkę bardziej skupić się na pielęgnacji skóry. Myślę, że zauważycie fajne efekty i będziecie się do tego stosowały jeszcze dłużej. Ja naprawdę serdecznie polecam. Mam nadzieję, że pomogłam. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej pielęgnacji i czy jest coś, co Was najmocniej zaintrygowało, zaciekawiło. Ja muszę przyznać, że temat azjatyckiej pielęgnacji i w ogóle tego rynku kosmetycznego bardzo mocno mnie zaciekawił i zaczynam coraz więcej szukać i kopać. Fajnie w ogóle, że takie książki się na rynku naszym pojawiają. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie kliknijcie tutaj, jest taki piękny przycisk i dzięki temu przyciskowi będziecie mogły być z moimi filmami na bieżąco i nic Was już nie ominie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!